Dzięki, że ją uśpiłeś. Naprawdę próbowałam, ale cały czas wołała ciebie. Wiktor, co to jest?
Pozew rozwodowy. Kopia.
Trwały rozpad pożycia małżeńskiego?
Przez twój wyjazd nasze małżeństwo praktycznie i tak już nie istnieje.
Wiktor, ty oczekujesz rozwodu z orzeczeniem o mojej winie?
Mówiłem ci, że życie na odległość to nie dla mnie, że czuję się jak samotny ojciec. Ale ty mnie nie słuchałaś. Byłaś tak podekscytowana tym swoim szpitalem, karierą, zarobkami, że nic do ciebie nie dochodziło.
Wiktor, ja ci przypomnę, że to ty mnie wysłałeś do Niemiec.
I naprawdę daliby ci 6000 euro miesięcznie?
Tyle by wyszło z podstawowymi dyżurami.
To przy takiej kasie spłacilibyśmy kredyt, no, w kilka lat.
Tylko jest mały problem.
Jaki?
Ninka ma 2 lata. Przecież ona mnie potrzebuje.
Będziesz tutaj przyjeżdżać. Berlin to nie koniec świata. Przestań powtarzać, że to była moja decyzja. To ty chciałaś jechać i zarabiać kasę, robić karierę. To był twój pomysł. Przestało mnie interesować, co robi Ewa, co czuje, co myśli. Nawet gdyby powiedziała, że wraca na stałe do Polski, to już i tak nic nie da. Nasze małżeństwo wypaliło się, umarło.